Jezus ukazawszy się jedenastu powiedział do nich: Idźcie na cały świat i głoście Ewangelię wszelkiemu stworzeniu. Kto uwierzy i przyjmie chrzest, będzie zbawiony, a kto nie uwierzy, będzie potępiony. Te zaś znaki towarzyszyć będą tym, którzy uwierzą. W imię moje złe duchy będą wyrzucać, nowymi językami mówić będą. Węże brać będą do rąk i jeśli by co zatrutego wypili, nie będzie im szkodzić. Na chorych ręce kłaść będą, a ci odzyskają zdrowie. Po rozmowie z nimi Pan Jezus został wzięty do nieba i zasiadł po prawicy Boga. Oni zaś poszli i głosili Ewangelię wszędzie, a Pan współdziałał z nimi i potwierdzał naukę znakami, które jej towarzyszyły.
Witam Was serdecznie. W Ewangelii według świętego Marka, tuż przed wniebowstąpieniem, Chrystus mówi tak, że tym, którzy wierzą, tym, którzy uwierzą w Niego, będą towarzyszyły pewne znaki. Jakie? Będą brać węże do rąk. I jeśli, jeżeli by wypili coś zatrutego, nie będzie im szkodzić. Jak ja to rozumiem? Mniej więcej tak. Słuchałem kiedyś wypowiedzi pewnego byłego funkcjonariusza K G B, byłego szpiega. I ten nawróconego oczywiście, który tam w Chrystusa wierzy. I on opowiada taką historię, na czym w ogóle polegała jego praca, na czym polega praca takich szpiegów. Mówi, że ich zadaniem wcale nie jest wykradanie jakichś tam mikrofilmów, jakiś tam wysadzanie mostów, czy, czy, czy kradzież jakiejś broni dziwnej. On mówi, w ogóle na, my się tym nie zajmujemy. Czym się zajmujemy? Mówi, przenikamy zupełnie legalnie do, do kraju, który chcemy, na który chcemy wpływać, który chcemy zaatakować, który chcemy kontrolować. I poprzez media, poprzez reklamy, poprzez show biznes, poprzez koncerty, festiwale, no i, i działanie w sieci, e, niszczymy autorytet miejscowej władzy. Sprawiamy, że ludzie przestają wierzyć swoim rządzącym, że przestają ufać swojej władzy, że przestają ufać swojej, swojej policji, swojej służbie zdrowia, swoim instytucjom państwowym, wodociągom, komu tam chcecie. Co robimy jeszcze? Kłócimy ludzi ze sobą. Sprawiamy, że rośnie polaryzacja w społeczeństwie, tak żeby ludzie się coraz bardziej nie lubili pomiędzy sobą. I zaczynają protestować, toczyć wojny pomiędzy sobą. I jak już to społeczeństwo jest takie rozdrażnione, wściekłe, ciągle protestuje, czegoś się domaga, Rządzący, że tak powiem, idą coraz bardziej na ustępstwa i państwo staje się słabe. I wtedy to bardzo słabe państwo prosi, on tak mówi, ten, ten szpieg, nasze państwo o pomoc. I wtedy my przychodzimy z pomocą rzekomo i narzucamy nam, im nasze warunki. Prawda to czy nie, nie moja sprawa. Ale jest to bardzo podobne do taktyki złego ducha. Tak robi zły duch. Potajemnie ci gdzieś siada na serduchu i sprawia, i zaczyna ci tam pleść bzdury, sprawia, że, że nie ufasz Bogu. Mówi, zobacz, jak ty cierpisz, jak ciebie niesprawiedliwie potraktowano. Zobacz, gdyby ten Pan Bóg był dobry, no to by ci nie pozwolił się tak męczyć. To by się to o ciebie zatroszczył, to by zmienił twoją rzeczywistość. A że mamy naturę bardzo niecierpliwą, to bardzo szybko łykamy takie kłamstwo. To była taktyka szatana, jak przeczytacie Księgę Rodzaju, jak kusił Ewę. W taki sposób skusił Ewę. Mówił, zobaczcie, ten Pan Bóg wam wszystkiego zabrania, on się wcale o was nie troszczy, on was w ogóle nie kocha. I to jest ten wąż, który sprawia, że wtedy, kiedy dotyka ciebie cierpienie, coś smutnego, coś trudnego, mówisz, Bóg ma mnie gdzieś. Bogu na mnie nie zależy. Nie jest, nie spełnia moich życzeń, nie spełnia moich marzeń, nie robi tego, co chce. To jest ten wąż, który ci, jak go złapiesz, to on cię gryzie i, i ci wsysa jad. Podobnie, podobnie Bóg, e, przepraszam, podobnie szatan robi z ludźmi. Siada ci na serduchu i mówi, zobacz, ten i ten cię nie szanował. Ten i ten ciebie w ogóle, e, on ciebie odrzuca, on się wcale z tobą nie przyjaźni, on jest chamem, on cię zranił. I skłóca nas pomiędzy sobą, niszczy nas. Czyli innymi słowy, szatan nam pokazuje grzechy drugiego człowieka. Jak to działa? Zobacz, on jest zły, a więc trzeba go potraktować jako złego. Zniszczyć. On jest głupi, więc trzeba go potraktować jak głupiego, czyli nie mieć z nim nic wspólnego. On jest, nie rozumie, więc trzeba go tak potraktować, trzeba go odrzucić. Kłóci nas pomiędzy sobą. I to jest ten jad, który mamy przez niego wpuszczony w krwiobieg. Człowiek już nie potrafi inaczej myśleć, inaczej reagować, jak złością, strachem, lękiem, dystansem, jak odrzuceniem. Reagujemy poczuciem krzywdy, e, wściekłością, agresją i budujemy różnego rodzaju posterunki, żeby się bronić przed Bogiem, żeby się bronić przed ludźmi.
Jeden z, post- jeden z takich posterunków to zaciśnięte pięści. To walenie drzwiami, krzy- krzyczenie, e, od czasu do czasu kogoś kopniesz, uderzysz, e, pokazujesz agresję. Inny posterunek to szczelić focha i nie rozmawiać, dystansować, wykasować kogoś z Facebooka, usunąć z kontaktów, nie mieć z nim nic wspólnego. Dlaczego? Bo, bo mnie dotknął. Inny posterunek to wypominanie, to punktowanie kogoś. Ty jesteś taki, ty jesteś zły, ty się zmień, moralizowanie, takie stosowanie takiego terroryzmu, że ty, cały świat musi się zmienić, musi się podporządkować. Inny taki posterunek to cynizm, obśmiewanie wszystkiego i wszystkich, niedowierzanie. Z Bogiem postępujemy bardzo podobnie. Obśmiewamy Jego obietnice, nie chce się nam wierzyć w te Jego obietnice. Tak, jeżeli tak reaguje człowiek, który nie ma wiary, któremu diabeł wpuścił truciznę, wpuścił wątpliwości w krwiobieg, w krwiobieg jego duszy. Chrystus powiedział, wierzący będą brać węże do rąk. Czyli kiedy człowieka, który ma wiarę, spotka coś, coś trudnego, coś bolesnego, cierpienie, on powie, nie, nie, to nie znaczy, że Bóg mnie nie kocha. Nie, nie, to wcale nie znaczy, że, że Bóg mnie odrzuca. To znaczy, że po prostu nie widzę, jaki, jaki jest sens tego cierpienia, po co ono mi jest. Znaczy, że Bóg mi jeszcze nie dał światła, ale ono jest, ono, ono jest po coś, ono jest ważne. Ono jest znakiem Jego troski o mnie. Tak myśli człowiek wierzący, ten, który ma wiarę. On bierze węża do ręki. Brać węża do ręki to jest budować relację z kimś, kto jest dla mnie trudny. To jest uważać, że ten czy ten, kto mi zwraca uwagę, kto sprawia, że kto mnie wytrąca z mojego komfortu, kto mnie wybija z mojej takiej tej, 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 tej strefy rozluźnienia, kto niszczy mój cudowny, moje cudowne szklane domy, niszczy mój cudowny raj, kto sprawia, że czuję się czasami mały, że widzę prawdę o sobie, że widzę swój grzech, swoją słabość, swoje wady. Ktoś, kto mi to pokazuje, jest, jest znakiem Bożego błogosławieństwa. Jest znakiem tego, że Bóg mi go przysłał, abym zobaczył prawdę o sobie. I człowiek wierzący nie ucieka od tej prawdy. On, jeżeli usłyszy, ktoś ci zwróci uwagę, Będziesz brał węże do rąk. Jeżeli coś zatrutego wypijesz, nie będzie ci szkodzić. Człowiek wierzący będzie się cieszył, że mi zwracasz uwagę, że mnie korygujesz, że mnie upominasz, że mnie napominasz, że ja się mogę zmienić, mogę się dzięki temu nawracać. To jest człowiek wierzący. Ten, który wierzy, nie boi się zła, nie boi się własnej grzeszności, nie boi się własnych upadków, nie boi się uwag na swój temat. Nie boi się cierpienia, nie ma lęku. To trudne, tego się nie da zrobić o własnych siłach. Nie da się o własnych siłach wierzyć. To może zrobić tylko Duch Święty. Właśnie trwa nowenna do Ducha Świętego, wkrótce będzie zesłanie. Proś Ducha Świętego. Niech kontynuuje w tobie to dobre dzieło, dzieło wiary. Niech, niech ci daje wiarę. A jeżeli, jeżeli jej nie masz, to proś, to ją będziesz otrzymywał. Po prostu proś. Do zobaczenia. Wszystkiego wam dobrego.